Witam wszystkich serdecznie. O dobra.
W tysiąc dziewięćdziesiątym czwartym roku armie tureckie zaczęły atakować Europejczyków w Anatolii, bezczeszcząc przy okazji miejsca święte.
Niech on sobie tam powie.
Zachęcone przez papieża, a także mające nadzieję na rabunek i przygodę, wielkie armie Europejczyków ściągają do Konstantynopola.
Dobra. E, tak więc, y, jeśli oglądacie ten film, to znak, że nie żyję. Poważnie mówię. Żartowałem.
Po dotarciu do Konstantynopola dyscyplina krzyżowców uległa rozluźnieniu i zaczęli oni pustoszyć okolice w poszukiwaniu żywności.
Pewno tak, nikt nie uwierzył. Ale dobra. Dobra, skończ pierdolić, bo nikomu się słuchać tego nie chce. Cicho. Cicho.
Zajmij miasto Nicea z pomocą greckich sprzymierzeńców. Turcy nie są przygotowani na twój atak. Bitwa powinna być więc krótka.
Dobra.
Podróż do Jerozolimy będzie wymagała...
Japa. Dobra, czyli zaczynamy sobie kampanię historyczną, wiecie co, no...
Jakieś polecenia? Wyruszamy!
Um, ja wyjechałem, nie mam je teraz, więc...
Już tam zmierzamy.
No, jeśli ktoś jest z Krakowa albo... No, no, z Krakowa jeśli jest, to może się ktoś ze mną spotkać. <laughs> e, ale nie, tak na poważnie. Wyjechałem do Krakowa i nie będzie mnie przez pewien czas. Chyba do poniedziałku czy tam wtorku, nie pamiętam.
Wróg został Wybierz miejsce na spichlerz.
I stwierdziłem, że... E, bo praktycznie nagrywam to dzisiaj jest wtorek, tak, godzina...
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Czekajcie, żeby was nie skłamać. Wam pokażę, dwudziesta trzecia czternaście, czternaście,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
czternaście, czternaście, drugiego lipca, tak? No. Um, I wiecie co? E, co ja miałem powiedzieć? Mm, miałem powiedzieć to, że mm, kurde, pierw miałem to postawić.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Chujowo, nie mogę kupić drewna. A, dobra, ale oni wykopią. Tak więc czekajcie, jeszcze zobaczymy, czy uda się. Rozgrywa jest na dziewięćdziesiąt. Um, no i postanowiłem nagrać kampanię historyczną. Już mówiłem, że wcześniej to zrobię, coś tam, coś tam, ale jakoś tak wiem, że to jest krótkie i, i po prostu zdołam to nagrać. I mam dzisiaj dla was dwie misje, a co przygotuję na jutro, to nie wiem, bo będę musiał sobie pomyśleć. Ale jeszcze się zastanowię, bo nie wiem, czy nie będzie mnie do poniedziałku, czy do wtorku. Jestem trochę w takiej, w takiej lipie, można by tak powiedzieć, nie?
Czekamy na rozkazy.
No bo zamknij ryj tam pod oknem. No bo nie wiem w sumie, gdzie mam ten, gdzie mam te odcinki. Kurwa, co ja gadam, no po prostu nie wiem, kiedy te odcinki wrzucać, jakie. Znaczy, Jezu, co ja oglądam. Ym, nie wiem, jakie odcinki nagrać, bo w tym momencie mając... Ja muszę wstać o ósmej, a dwudziesta trzecia ponad.
E, nie jestem w stanie tego ogarnąć, nie? Mogłem zrobić to wcześniej, ale wcześniej nie miałem czasu, bo się przygotowywałem na wyjazd, takie tam pierdoły, a nie chciałbym was zlewać.
Za mało drewna, mój panie.
Ale nie bójcie się, wezmę, jak będę tam, to nagram wam vloga. <laughs> Może się tam, jakoś jak będę miał dostęp do neta, to przerzucę wam z telefonu i zobaczymy, co tam będzie się działo. Chociaż nie, nie, nie. Fryzurkę mam dosyć lipną, bo się nie, nie ogoliłem i po prostu mam szopę na głowie, więc dopiero jak pójdę do fryzjera jakiegoś tam, to wtedy zrobię tam jakiegoś vloga.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Znaczy tak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzebujemy więcej drewna.
Dobra, tutaj mamy zgromadzić czterysta pięćdziesiąt złotych, tak, ale coś czuję, że oni idą w takim tempie, że się prędzej ojszramy. Ale może na samych bułkach to. <laughs> A druga misja to jest chyba trzysta chlebka mamy zgromadzić, tam są jakieś wojenki.
Skład zapasów jest zapełniony, mój panie.
Ale o to tam nie musicie się martwić, bo no to jest bardzo łatwy sposób.
Tak? Ruszamy natychmiast.
Chyba każdy głupi go potrafi.
Łucznicy w gotowości.
Dobra. Na your way, na your way, na your way.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Fucking bitches, fucking bitches, fuck, fuck. Dobra. Przynieś to, przynieś tamto, przynieś to, przynieś, podaj tamto, pozamiataj.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Nie mam pracowników, co teraz zrobię?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Chyba się szczelę w głowę. Dobra. To wybudujemy tutaj. Żeby oni w ogóle nie musieli chodzić, ale coś kurde drewna nie mam. Najlepiej to wybudować jak najbliżej tego całego składu, nie?
Potrzeba drewna.
Żeby oni nie musieli za daleko chodzić.
Możesz na nas liczyć.
I pamiętajcie, wysyłajcie sobie um, koło każdego znaku, a ich jest trzy, po mm, tej samej liczbie
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkazy.
Możesz na nas
jednostek, to na pewno wam
Mój łuk będzie ci
liczyć.
pomoże, bo bez problemu przejdziecie tą misję, nie ma...
służył. Kawałek drogi.
No, to łatwa jest, dla mnie jest łatwa, no są trudniejsze później, ale to jeszcze zobaczymy, jak to tam poleci.
Czekamy na rozkazy, mój panie. Kawałek drogi.
Dobra, eee, im trzeba zabronić jedzenia tego, bo bułek nie będą wpierdalać. Bułki są za drogie w tym sezonie.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Czy to jest... Kurczą się.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ściągnąłem słuchawki i stwierdziłem, a ja tam bez słuchawek będę nagrywał.
Zapasy w naszym spichlerzu powięk. Potrzeba nam
Dobra,
Możesz na nas
nowych rekrutów, ser.
powiększają się, czyli jest ok. Jeszcze jeden.
Czekamy na rozkazy.
No jeszcze jeden.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Broni, ser. Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Ależ to spory kawał drogi.
Tyle wystarczy, bo oni od razu się zderzą.
Czekamy na Potrzeba nam broni, ser.
Więc problemu nie będzie. Dobra, czy coś tutaj można sprzedać? Gdzie jest jakiś tam skład?
Fajnie, składu zapasów nie ma. Ale możemy cisnąć podatki, nie?
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
A nie, nie, nie. Możemy od nich trochę podatków pocisnąć.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Ale
Potrzeba
Możesz
uważajcie z tym, bo
nam
na nas
jeżeli wam
broni,
liczyć.
spadnie popularność dosyć
ser.
Zawsze gotowi.
nisko, no to będziecie mieli z deka lipę, nie?
Ależ to spory kawał drogi.
Jakieś polecenia?
Dokąd tym razem?
I zawsze najprawdopodobniej, jak ja zauważyłem, to wojsko uderzy tam, wojsko wroga oczywiście, gdzie jest najmniej waszych
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Twoja popularność spada.
Możesz na nas liczyć.
Czekamy na rozkaz.
żołnierzy, nie?
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Jeśli spadnie wam tak do osiemdziesięciu,
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Czekamy na rozkazy.
to wtedy podnosicie, nie?
Wyruszamy, tak?
O, ruszamy.
Tylko najgorsze jest to, że ten debil nigdzie nie może pójść. Nie możemy go nigdzie postawić. Tylko tej parówy.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Dobra.
Zawsze gotowi.
Dobra.
Dokąd tym razem?
Okej. Fajnie, jeszcze helikopter leci.
Potrzeba nam nowych
Możesz na nas liczyć.
Jeszcze tego mi było trzeba, nie?
rekrutów, ser.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Raz.
O!
Niewielka grupa żołnierzy arabskich zmierza w kierunku naszego zamku.
Dwa. A, uciekajmy, uciekajmy!
Ależ to spory kawał drogi.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Oni chcą nas zjeść.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Tracimy trochę pieniędzy, mój.
Nie, nie, tak to nie. Dobra.
Łucznicy w gotowości.
No to yy, w drogę.
No prawdopodobnie uderzą tutaj. Ale nie jestem pewien w stu procentach.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Gdzie są kurwa bułki? Aha.
Nie można tutaj... Arabskie wojska atakują.
No idzie? A, miałem rację. Wszyscy tu, reaktywacja.
Mój łuk będzie ci służył.
Weź ty ich zabij.
Mój panie! Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
Nie, dobra, tych zostawimy tu.
Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy.
Tych w sumie też tu. Ten ich złapie sam.
Wróg jest atakowany.
Bum. Jeb. Jebnij go! No. I spokój.
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
No kurde, nie kurczą się, co ty chłopie gadasz?
Nie można tutaj pracowników, aby ten nie można tutaj tego za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Przecież ja tutaj stawiam bułki, nie?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększą. Potrzeba nam nowych
Możesz na nas liczyć.
A, jak się powiększyłem, to jest okej.
rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dokąd tym razem?
Założę sobie tak słuchawkę na pół ucha. Nie lubię tych słuchawek, denerwują mnie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Jak przyjdzie hajs z YouTube'a, przyjdzie tysiąc dolarów, to kupię sobie nowe słuchawki.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No kurde no. Ludziów nie ma. No.
Potrzeba nam nowych rekrutów,
Możesz na nas liczyć.
Czy oni lecą w bambuko to no.
ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
O!
I tam fajo to tam stój.
Jedyne słuszne podatki to...
Czekamy na rozkaz. Trzeba nam broni, ser. Tak?
Gdzie łuczników? Załóżmy, zróbcie sobie tak, że załóżmy yy, po jednej stronie
Wyruszamy. Łucznicy w gotowości.
To
Mój łuk będzie ci służył.
załóżmy stoi tylko dużo łuczników, mieszankę i samych pikinierów, nie?
możesz na nas liczyć.
Znaczy tych włóczników.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Mój
Bo to w sumie włócznicy to też jednostka fajna, nie?
Dokąd idziemy?
Jak się rzucą w grupie, to jakieś tam szanse mają, nie?
Jedyne słuszne podatki to brak podatków. Taką mam dewizę.
Coś mało tych wojsk.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
E, to było do przewidzenia, że się skurczą.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Au. Teraz skurczą się?
Nie można tutaj tego zbudować. Nasze zapasy żywności
Mój panie.
Ty jebańcu.
kurczą się. Nie można tutaj tego...
Nasze... Niewielka grupa żołnierzy arabskich zmierza w kierunku naszego zamku.
Zawsze gotowi.
Araby. <laughs> Araby biegną w naszą stronę.
Dokąd tym razem?
Jakieś polecenia?
Jak?
Czekamy na rozkazy.
Naprężeni?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Dobra. Kurde, żeby nic nie można było sprzedawać.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, ser.
Powiedz tylko, co mamy zrobić. O!
jedenastu. Gdzie?
Arabskie wojska atakują.
A mówiłem? Teraz tu, bo tu było ich mniej. A!
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
Patrzcie, jak się cieszą. Jeee. Dzidą machają na lewo i prawo. Pewno podejrzewam, że teraz zaatakują tam na górze, nie?
Czekamy na rozkazy. Nam broni, ser.
Tam.
Już tam zmierzamy.
Wstawimy to wojsko tu w sumie.
Już wyruszamy.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Ale może nam się uda i zgromadzimy wszystkie buły.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Chociaż wątpię. Zapierdalać. Nie ma. Nie ma odpoczynku.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wszędzie naprężeni, wszędzie.
Łucznicy w gotowości.
No i tylko czekamy na buły, nie?
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
No już sto dziewięćdziesiąt dwa. Będziemy tak patrzeć. dwieście, jeszcze tylko sto.
Możesz, możesz na nas.
Czekamy, trzeba, potrzeba nam broni, ser.
O! No to yy, w drogę.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Łe, to już spokojnie to przejdziemy. Jak widzicie, trudno nie jest, nie?
Czekamy na rozkazy. Mój łuk będzie ci służył.
Są oczywiście trudniejsze kampanie historyczne. No ale to moim zdaniem twierdza to w ogóle nie pasuje do tego, by jakieś tam kampanie historyczne mm, były, ale to tam.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się.
Ostatnio oglądałem fajny zwiastun Twierdzy Krzyżowiec dwa.
Możesz na nas liczyć. Możesz na nas liczyć.
Twierdzy Krzyżowiec dwa, nie chodzi mi o Deluxe albo jakieś tam gówna, które wypuścili, tylko Twierdza Krzyżowiec dwa, Stronghold dwa. Mam nadzieję, że
Czekamy
Możesz na nas
Rock ani Rojo nie będą nagrywali z tego let's play, czy gameplay, czy jak to tamkolwiek nazywają, bo uciekniecie do nich.
na rozkazy. Panie, kawałek drogi. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Trochę byłoby mi smutno, bo jednak dużo czasu wam poświęciłem.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Nie, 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 jedź. O, wygraliśmy, czyli dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Widzimy się na trzecim odcinku z kampanii historycznej. A kiedy go dodam? Jeszcze nie wiem. Tak więc trzymajcie się i powodzenia.